Klasy kompaktowej. Przyspieszenie od zera do stu kilometrów na godzinę. Najlepsza Lancia Delta dwulitrowa siedem i pół sekundy, a najgorszy Łada Aleco Diesel dwadzieścia jeden przecinek sześć dziesiątych sekundy. W zużyciu paliwa najgorsza jest Lancia Delta dwulitrowa, o której już mówiliśmy, przeszło trzynaście litrów na sto kilometrów, a najlepszy oczywiście samochód Volkswagen Golf S D I z silnikiem, to jest silnik diesla, sześć, niewiele ponad sześć litrów. Czas wyprzedzania i tu znowu najlepsza Lancia Delta jedenaście przecinek jeden sekundy, a najgorsza Łada Aleco Diesel trzydzieści dwa i cztery dziesiąte sekundy. Poziom hałasu. Najlepszy B M W Compact trzysta osiemnaście Turbo Diesel siedemdziesiąt decybeli, a najgorsza Łada Aleco Diesel osiemdziesiąt dwa decybele. Z zestawienia wynika, że najgorszym autem z klasy aut kompaktowych jest Łada Aleco. A po drugie, komfort w tej klasie można osiągnąć tylko wówczas, kiedy auto nazywa się B M W i kosztuje tyle, ile B M W.